Okej, widzowie, zaczynamy z etapem czternastym, czyli inne. I myślę sobie, że pierwszą, nie wiem czy najłatwiejszą rzeczą, ale rzeczą, od której bym chciał zacząć, będzie przeklinanie. Chciałbym albo przestać przeklinać, albo częściowo przestać przeklinać. Jeżeli nie będę w stanie przestać przeklinać całkowicie, to chciałbym chociażby ograniczyć to w jakimkolwiek stopniu. Wtedy raczej będę zadowolony. Czemu przeklinanie jest w ogóle rzeczą, którą chciałbym zmienić? Możecie się zapytać. Ja klnę jak szewc. Wstaję rano i witam dzień solidnym, soczystym kurwa. I szczerze mówiąc, przeszkadza mi to. Kaleczę język, nie wygląda to zbyt fajnie, wiem, że mega niemiło się to słucha. Najczęściej to rodzina zwraca mi uwagę, że weź tak nie klnij. To jest jakby uzależnienie, jakby nawyk zły. Chciałbym się go pozbyć. Może to też w sumie ludzie, którzy cię nie znają, mogą spojrzeć na ciebie jak na zwykłego patusa, bo dużo klniesz. I to też jakby źle rysuje twoją osobę. Dlatego postanowiłem, że chciałbym, tak jak już wcześniej powiedziałem, albo oduczyć się przeklinać, albo częściowo oduczyć się przeklinać. W sensie ograniczyć przeklinanie do jakiegokolwiek stopnia, jakiego się nam uda. Nie mam pojęcia. I teraz pytanie, w jaki sposób chciałbym to robić, prawda? Sposób póki co jest jeden, jeżeli nie wyjdzie, będziemy szukali innego rozwiązania, ale sposób mam taki, że nauczyć się wyłapywać te momenty, w których przeklinam, bo wiem, że jestem w stanie zauważać to, że przeklinam. I w momencie, kiedy przeklinam, w sensie chcia-, chcę przeklnąć, albo spróbować nie przeklnąć, albo może zmienić to słowo innym słowem, zrobić po prostu wszystko, żeby to nie było tylko i wyłącznie przekleństwo. Ja jestem mega ciekawy, czy ja sam jestem w stanie się hamować, jeżeli o to chodzi. Oczywiście nie jestem w stanie nagrywać tego dwadzieścia cztery na dobę yy, i nie zobaczycie tego, jak mi idzie. Nie będę nagrywał każdej rozmowy ze znajomymi, ani nie będę nagrywał siebie w pracy. Aczkolwiek wrócę do Was z pewną refleksją, z moimi odczuciami. Po prostu powiem Wam, jak mi poszło, co zauważyłem i co dalej. Dzisiaj zaczynamy. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Okej, widzowie, więc tak. Wracam do Was po jednym dniu starania się nie przeklinać i generalnie to mam ciekawe spostrzeżenia. Jest to w stu procentach do zrobienia. I mój sposób, o którym Wam mówiłem, jest serio prawidłowy. On działa. Jestem w szoku, ale naprawdę w momencie, w którym mam gdzieś tam ciągle z tyłu głowy, że mam nie przeklinać, to jestem w stanie wyłapywać te momenty, w których chcę przeklnąć i się przed tym powstrzymywać. Nie wychodzi to jakby zawsze i czasami przeklnę. Ale w momencie, kiedy przeklnę, mam takie, kurde, miałem nie klnąć. Wczoraj autentycznie, a przynajmniej nie wiem, starałem się naprawdę na to patrzeć, nie zdarzyła się jakby sytuacja, w której bym przeklnął i nie zwróciłbym na to uwagi. Serio, mam wrażenie, że każde przekleństwo jakby e, zwróciło moją uwagę i e, było ich naprawdę bardzo mało. Serio, jestem w stanie oduczyć się przeklinać. Póki co będziemy kontynuowali ten sposób działania i zobaczymy, jak to będzie wyglądało na dłuższą metę. Przyjdę do Was po jakimś czasie. Mi się wydaje, że dłuższym niż kolejnego dnia. Wracam do Was. Zacząłem dziewiętnastego, czyli jakby upłynęło pięć dni. Dzisiejszego dnia jeszcze nie liczę, bo jeszcze się nie skończył. Minęło pięć dni mojego oduczania się przeklinać. I szczerze mówiąc, jakie to jest ciężkie. Ja nie mogę. Po prostu, ej, serio jest to do zrobienia. Jest to do zrobienia, ale jest to niewyobrażalnie ciężkie. I jeszcze się nie zdarzyło w przeciągu tych pięciu dni, żebym miał dzień bez przeklinania. Niestety, ale przeklinam. I ciągle się na tym łapę. Każde przekleństwo wyłapuję i mówię, miałem nie klnąć. Dalej próbuję jakby sam siebie zahamować, jeżeli o to chodzi. Ale jest masakrycznie ciężko. Zaczynam się zastanawiać, dam sobie jeszcze dwa dni, żeby skończyć tydzień i zobaczyć, czy po tygodniu mi się udało. Czyli jeszcze dzisiaj, jeszcze jutro. Dam sobie czas. Jeżeli będę miał albo dzisiaj, albo jutro dzień bez przeklinania, to będę dalej jakby szedł yy, w tą stronę, tym sposobem. A jeżeli nie, to już postanowiłem, że dam sobie, wymyślę sobie sam jakąś karę za przeklinanie. I sam siebie będę w jakiś sposób karał tym, że przeklinam. I być może w ten sposób w głowie mi się wroi, że przeklinanie jest złe, bo za przeklinanie dostaję karę. I w taki sposób mogę oduczyć się przeklinać. Ale mówię, dam sobie jeszcze chwilę. Jestem w stanie, bo skoro jestem w stanie wyłapać to, to jestem w stanie się zahamować. Muszę dać sobie jeszcze troszkę więcej czasu. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Widzimy się po pełnym tygodniu nieprzeklinania. Od dziewiętnastego jakby minął cały tydzień. E, wczoraj dokładnie był siódmy dzień, od kiedy staram się nie przeklinać. Jak mi poszło? Nie powiem tego słowa, nie przeklnę. Ale no póki co mi się tak średnio udaje. Więc pomyślałem sobie, że na drugi tydzień tego wyzwania może by sobie dolepić jakiś challenge, żeby jakoś lepiej mi to wszystko szło. E, na samym początku dzisiaj, e, jak oglądam kogoś na przykład, to mu mówię, e, sam do siebie, nie? Jak oglądam kogoś na przykład na YouTubie, to mu mówię, nie przeklinaj.
I myślę sobie, żeby tak samo sobie mówić za każde przekleństwo. Może to pomoże, a jak nie, to jeszcze pomyślałem e, z kanału Bodzia e, troszeczkę inspiracji zaczerpnąłem, ale ja też chciałem taki film nagrać, nie zgapiam od niego, serio. E, żeby flamastrem sobie mazać kreski na ręce. Za każde przekleństwo kreseczka, nie? I wiecie, e, i tak chodzić całą pomazaną ręką. Może się oduczę przeklinać. Nie mam zielonego pojęcia. Ale pierwszy poszedł fatalnie i pomimo faktu, że każde przekleństwo wyłapywałem, mam wrażenie, że każde, serio, że każde przekleństwo wyłapywałem, to nie mogłem jakby... W sensie, ej, w niektórych sytuacjach nie wiedziałem, co mam powiedzieć zamiast tego przekleństwa. I szło przekleństwo. Muszę wykombinować jakieś zamienniki faktycznie, być może jeszcze. Nie wiem. Ale no muszę za wszelką cenę nie przeklnąć, żeby się oduczyć. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w drugim tygodniu tego, nazwę to tak, challenge'u. Widzowie, mamy drugi tydzień, dzień trzeci, jeżeli chodzi o moje nieprzeklinanie. O wyzwanie, w sensie wiecie, o to, żeby zrealizować ten cel. Żeby oduczyć się przeklinać. Generalnie mówiłem wam już jakiś czas temu, w sensie chyba dwa dni temu, że mam zamiar sobie jakąś karę dać. Będę sobie mazał rękę. Nie mam flamastra, mam długopis, ale długopisem też będzie to widać. Będę sobie mazał rękę, kreski będę sobie robił na ręce za każde przekleństwo. I mam zamiar dalej jakby się próbować powstrzymywać. Spróbujemy, czy to da radę. Nie chcę, żeby w nieskończoność trwało y, zaliczanie tego celu, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało po tym tygodniu. I czy się poddam już, czy się nie poddam. Oficjalnie dzisiaj jest dzień bez słowa na K. Challenge accepted. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Odezwę się do Was pewnie na końcu dnia. Kończymy ten dzień. Udało się. Udało się dzisiaj e, nie przekląć. Jest godzina dwudziesta trzecia. Udało się ani jednego przekleństwa dzisiaj. W sensie nie liczę brzydkich słów, takich jak dupa, czy nie wiem. E, raz, jak oglądałem filmik, to się zdenerwowałem i pokazałem środkowy palec. E, ale tego jakby nie liczę. Nie padło żadne takie mocne, e, wulgarne słowo. Takie przekleństwo faktyczne. Ja jestem zadowolony. Trzeba jakby wziąć pod uwagę jedno. Nie widziałem się dzisiaj z żadnym znajomym, nie rozmawiałem z żadnym znajomym i nie byłem w pracy. Więc generalnie będę zadowolony dopiero wtedy, kiedy przy znajomych i w pracy nie będę przeklinał. Jest jednak mały sukces i trzeba się z niego cieszyć. Póki co. Dzisiaj jest trzydziestego listopada. I póki co udaje, udało się jakby do tej pory przeżyć dwa dni bez totalnego przeklinania.
Ale prawdziwe wyzwanie nadciąga dopiero dzisiaj, ponieważ dzisiaj idę do pracy. W przeciągu tych poprzednich dwóch dni nie pracowałem. To czy dzisiaj przeklnę czy nie, zade- zadecyduje o tym, czy jest sens dalej prowadzić ten challenge, czy niezbyt. Nie pukaj. Więc co? Pewnie po pracy z samego rana dam wam znać, jak mi poszło. Czy przeklnąłem, czy udało się nie przeklnąć w ogóle. Jestem po nocce. Udało się, widzowie. No, jestem niesamowicie zadowolony, bo nie przeklinałem wczoraj w pracy w ogóle. I nawet starałem się takich brzydszych słów nie używać. Więc jestem naprawdę niesamowicie zadowolony, bo da się. Generalnie to się da. Więc teraz tylko wytrwać do końca tego tygodnia i jeszcze następny tydzień sobie udowodnić, że jestem w stanie nie przeklinać. I mi się wydaje, że pokonaliśmy to. Że się udało. Tylko pytanie, czy dam radę. Czy się poddam w którymś momencie, bo ze mną to różnie bywa. Sam jestem ciekawy, ale chcę się dowiedzieć. Ale póki co sprawnie idzie mi nieprzeklinanie. Także ja jestem zadowolony, jak nie wiem. Widzowie, więc tak, spotykam się z wami. Dzisiaj jest piątego grudnia. E, miałem to nagrać troszkę wcześniej, ale jakby czasu nie zabrakło i miałem też ciężki weekend. Minął drugi tydzień mojego nieprzeklinania. I nie uwierzycie, ale mamy sukces, jakby się udało. Udało się nie przeklinać i nawet, e, nawet się nie karałem. Tak jak mówiłem, że będę się karał, to nie było żadnej kary. Po prostu powiedziałem sobie nie, takie twarde, solidne, stanowcze nie i faktycznie się udało. I ja nie mam pojęcia jak, ale serio mi się to udało. Jestem mega zadowolony, bo w przeciągu drugiego tygodnia oduczyłem się przeklinać. I serio nie klnę. Klnę jak cytuję kogoś, zauważyłem. Serio, w przeciągu tego tygodnia mogę powiedzieć, że przeklnąłem tyle razy, że mogę to zliczyć na palcach jednej ręki. E, I pod wpływem mega silnych emocji też przeklinam. E, bo to jest ważne, ale o tym jeszcze powiem na podsumowaniu całego jakby przeklinania. Póki co mamy niesamowity sukces, bo serio jest bardzo dużo na przestrzeni tego tygodnia, to chyba pięć na siedem dni nie przeklnąłem ani razu.
Jestem z siebie mega dumny. Ale chcę sobie to jakby jeszcze bardziej udowodnić, że jest wszystko git i że dałem radę trzecim tygodniem. I po trzecim tygodniu myślę, że zakończymy w ogóle ten jakby, jak, jakby to nazwać, challenge, nie wiem. Po prostu ten cel spełnimy. Po trzecim tygodniu nieprzeklinania. Po prostu ja się z wami teraz spotkam po trzech tygodniach na takim wielkim podsumowaniu mojego nieprzeklinania i powiem wam tam co, gdzie i jak. I tak właśnie oto minął trzeci tydzień nieprzeklinania. Dzisiaj jest dziesiątego grudnia. Oduczyłem się przeklinać. Niesamowite. Ej, cieszę się, odniosłem sukces. Więc pora na podsumowanie. Generalnie na samym początku było ciężko. Próbowałem nie przeklinać od samego początku, od pierwszego dnia. Jednakże pomimo faktu, że w głowie miałem ej, nie przeklinaj na każdym kroku, to jednak przekleństwa przechodziły mi przez gardło i klnąłem. W drugim tygodniu, coś koło połowy, coś się zadziało, sam nie wiem, chyba po prostu powiedziałem sobie takie solidne, twarde nie i faktycznie ogarnąłem się. I przestałem używać brzydkich słów i jakoś to poszło. Przez ostatnie dwa dni pozwoliłem sobie na przeklinanie, bo ciężki weekend, że tak powiem. <laughs> Piątek i czwartek, no czwartek to nie weekend, ale no cóż, za lekkie nie były, więc pozwoliłem sobie trochę klnąć, ale nie jakoś mega bardzo. Czemu? Ponieważ stwierdziłem podczas tego e, całego jakby wyzwania, że ej, przekleństwa w sumie są potrzebne i po coś zostały stworzone. To mi kiedyś nawet widz jeden pisał. W jakimś celu to jest, tak? Pisał mi to pod odcinkiem z właśnie z najlepszą wersją siebie, z etapem z innymi. Więc stwierdziłem, że dalej będę klnął, ale tylko w, w sytuacjach, które jakby bardzo tego potrzebują. Na przykład jak będę czuł niesamowitą euforię, to nie będę się wstydził powiedzieć, że jest zajebiście. Jak będę czuł niesamowity gniew, to pewnie H i K będą się sypać. Ja też właśnie chciałbym zostać raperem i pewnie wiele ludzi to wie.
I nie wyobrażam sobie rapera, który nie przeklina. Szczerze, no nie wyobrażam sobie. Ale jestem z siebie niesamowicie dumny, bo udowodniłem sobie coś, że jestem w stanie się powstrzymać, że jestem w stanie przełączyć sobie magiczny przycisk w głowie i jestem w stanie oduczyć się złego nawyku. Więc jestem z siebie niesamowicie zadowolony, bo moim zdaniem to sukces i uważam challenge za zakończony, yy, pozytywnie zakończony. Yy, I na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć tak, że czy oduczyłem się przeklinać? Tak, mogę żyć bez tego. Ej, autentycznie, mogę żyć bez tego, ale chcę żyć z tym, bo mówię, jest to potrzebne. Więc czy oduczyłem się przeklinać? Moim zdaniem tak, ale bardzo rzadko, bo naprawdę będę się starał to robić teraz mega rzadko. Będę jednak klnął. To będzie wszystko zależało od sytuacji, bo mówię, od czegoś, po coś te słowa zostały stworzone, a ja nie chcę być taki świątobliwy całe życie, bo nie jestem świątobliwy, więc po co mam udawać, że jestem. I to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o przeklinanie. Więc zostawcie subskrypcję, lajka i komentarz, jeżeli wytrwaliście do połowy i zobaczyliście, jak mi e, wyszło z e, przeklinaniem. I oglądajcie, jak mi wyszło z oszczędzaniem.